Siema, z tej strony Kamil. Dzisiaj y, zaprezentuję Wam, już, już mam zamontowaną y, płytę główną z nowej obudowy. Teraz będę przykręcał wszystkie śrubki, podłączał ją, więc ja się za to teraz zabieram. W międzyczasie też będzie nagrywał, będziecie sobie mogli obejrzeć, jak ja to robię. No i potem jeszcze zainstaluję, yy, założę z powrotem T P-Linka i grafikę. Więc ja zapraszam teraz do mojego podłączenia i przykręcenia płyty głównej, co już częściowo jest, ale musimy ją dokładnie dokręcić. A na sam koniec zaprezentuję, jak wygląda cała moja stanie, cała y, obudowa przed założeniem zakryciem, jak idą kable i jak będzie przykryta. Zapraszam serdecznie. Hmm. Najpierw zaczynamy już od dokręcenia śrub na obudowie, żeby nam już stabilniej się trzymała. Kręcimy je wszystkie i zajmiemy się, zajmiemy się podłączeniem, podłączeniem całego komputera, zasilania i power reset jego podstawy, bo inaczej komputera nie załączymy. Teraz przykręcam śrubki. Ok. Następna śrubka tutaj. Liczę, że coś tam będzie widać. O, kolejna. To już chyba piąta. I chyba w tym przypadku mam osiem śrubek, tylko ją trzyma. Jest na ośmiu śrubach. Można i nawet na dziewięciu, ale dziewiątej nie mam. Nie ma gdzie ją przykręcić. Jedne są na dziewięć, jedne na osiem. Zależy jaka, jaka jest płyta. Ta w przypadku jest na osiem. Jak już widać, jest trochę z tych lepszych modeli, bo ma sporo wejść yy, na SATA, podłączenie do, no, obojętnie, Nie dysku. Można też podłączyć nagrywarkę D V D, chociaż moja jeszcze widzicie ma stare wejście A T A, więc w przyszłości chcę to wszystko zmienić. Ulepszam sobie właśnie powoli komputer. Więc teraz mamy już przykręcone i teraz zajmę się zasilaniem, podłączeniem wszystkiego. Więc ja sobie przez ten czas nic nie będę mówił, bo muszę na tym skupić. Ale już podłączymy dwudziestoośmiopinowe główne zasilanie. I do też taki jeden dodatkowy. Hmm, coś nam nie wpasuje. Aha, bo tego nie. I teraz podłączymy jeszcze góry. Może go wezmę na końcu. Dodatkowe zasilanie. Teraz musimy podłączyć wejście A T A do nagrywarki. Już jest podłączony. Ok, to już mamy. Tu na takiej kostce mamy podłączenie, więc tu jest podłączone power, L E D, reset i tak dalej. Takie inne widać, o, na takiej kostce to łatwo już i wsadzamy ją tutaj. Już jest podłączone. Hmm, ciekawe czemu mi jedynka został. A. I musimy jeszcze w nią podłączyć. Jeszcze musimy podłączyć kable U S B. Jeden damy tu, będzie podłączony tutaj. Tak. I drugi też port U S B. To jest akurat y, czytnik kart S D. To też podłączamy tak samo do tych portów. Także to do niego. I kolejny port U S B. Podłączamy go. Się gdzieś tam zaplątało nam. Podłączamy go tutaj. Z tej strony.
Ok. Teraz jeszcze zamontujemy dysk twardy. To jest dysk o pojemności dwieście trzydzieści gigabajtów. Ja już go właśnie zaczynam wmontowywać do tej nowej obudowy. Mhm. Jest jeszcze taka blokada mam tu. Już mam na boku kamery. Ok, już mam. Latarka już mi niepotrzebna. Więc zamontowuję. To jest taka łatwa blokada, nie trzeba na śrubkach. Ale nie zawsze są skuteczne w trzymaniu. Widać, że się rusza. Więc z tej strony teraz zobaczycie kable, jak już lecą. Wspaniale. I przykręcimy na jednej chociaż śrubce, może na dwóch mm, dysk. Tu go przemontujemy, tu widać przy, przychodzą śrubki. Bierzemy śrubkę, śrubokręt i przymocujemy dodatkowo, żeby nam się nie mogła ruszać. Łatwe dojście widać. O. Ok, już mamy przykręcone. I teraz możemy podłączyć dysk. Później jeszcze będę założę jeszcze jeden taki dodatkowy. Tak, wam teraz tam. Jeszcze jeden dodatkowy dysk, ale muszę go ustawić i zrobię, pokazać pewne rzeczy, bo na razie jakoś nie mam, nie, nie wiem, co tam jest grane. Tu damy. I jeszcze kabel SATA podłączymy do płyty. I ma, za chwilę można komputer odpalać. Wie też prezentację, jak komputer mój chodzi, byście sobie sami mogli zobaczyć. I tylko jak go do końca podłączę, jeszcze zostanie zamontowana w międzyczasie grafika i T P-Link. I przykręcona. Montujemy teraz grafikę. Tutaj. O. Kurczę, kabelek. Uważać z tymi kabelkami, żeby sobie nie uszkodzić. Szkodzi się chłodzenie. Wyciąg ciepła z komputera. No to będziemy mieli problem.
Ale może jednak nie będzie widać, jak będę wkładał T P-Linka, to ja ten T P-Link sobie założę z powrotem. Mm, tu go damy. Ok, przykręcimy go teraz. Tak, teraz przykręcam T P-Linka i zaraz zacznę tak samo przykręcać grafikę i potem się będę na chwilę się wyłączę, bo tu jeszcze sprawdzę, czy jest wszystko w porządku i poprawię i zajmę się jeszcze poprawką trochę kabli, bo tu widzę, tak trochę za bardzo mi wystają, więc też muszę poprawić. Teraz jeszcze wkładam grafikę, cyk, zakładamy. Bierzemy też śrubkę, trochę niesposowana śrubka. Hmm. Coś tu mi się... Moment, wyciągamy śrubkę. Mamy już. Tak. I przykręcamy naszą grafikę do obudowy. Teraz jeszcze podłączamy nasze chłodzenie z procesora. Mm, z takim małym wiatraczkiem, ale z, dzięki tej regulacji może wiać dwa tysiące obrotów na minutę lub tysiąc. Nic, mamy już to podłączone. Tu też to jest ten wolny ten, że można jeszcze jeden dysk podłączyć. I teraz ja się jeszcze zajmę tu uporządzeniem kabli. Jak to wszystko z tej strony zostanie uporządzone, to jeszcze potem pokażę, jak to wszystko całkowicie wygląda. Więc ja wracam do Was za chwilę, już niedługo. Na razie. Tak wygląda kablowanie z tej strony poprowadzone komputera. Tu jest dodatkowe zasilanie, tu jest jego główne, porty U S B, kabel też do y, czytnika y, kart y, S D, co tutaj go widać. No i tu też jest taki kabel, ale na razie jest nie, nie podłączałem. To jest do Tego audio, słuchawki i na słuchawki i mikrofon, ale nie podłączyłem, bo na razie nie mam gdzie go podłączyć. I se pociągnąłem tędy do nagrywarki D V D. No to z tej strony moje pokazałem tak jak lecą kable. I za chwileczkę jeszcze dalsza część. To już będzie, będzie wszystko, jak złożę całą obudowę. Będzie zamknięty i pokażę, jak to wygląda obudowa złożona. No, więc za chwilę wrócę. No, witam serdecznie z powrotem. Teraz już jestem. Chciałem teraz wam pokazać, tak wygląda komputer już mój w nowej obudowie, uporządkowany. Wszystkie kable zostały uporządkowane, może trochę dodatkowym światłem podświecę, żebyście mogli zobaczyć. Tak to wszystko wygląda z grubsza. Tu wam y, widać świecący wentylator na niebieskich diodach. Tak to wygląda. Zasilacz teraz jest u dołu. W poprzedniej obudowie był u góry. Teraz mam grafikę w tym samym miejscu, tylko w innym miejscu. Wam pokażę, jest teraz tu y, T P-Link, bo bym musiał wyłamywać kolejne śledzie, a tego nie chciałem robić, więc w innym miejscu go zainstalowałem, a tam odinstalowałem. I przede wszystkim z mojej strony to by było na tyle yy, o moim komputerze. Pokazałem wam, jak go podłączałem, przekręciłem. No, to dzisiaj o tym wszystkim, a następnym razem znów jakiś materiał będzie. Do następnego razu. Cześć!